Pamięć. Zwykle wyobrażamy ją sobie w postaci zestawu obrazów, które przywołujemy do swojej świadomości. Mamy przekonanie, że raz zapamiętane doświadczenie pozostaje w naszej pamięci niezmienione, co najwyżej może z niej ulecieć lub wyblaknąć, jak data bitwy pod Grunwaldem lub to, jaka pogoda panowała, gdy pisaliśmy maturę z języka polskiego. W rzeczywistości pamięć to dużo więcej niż to, co potrafimy przywołać w swoich wspomnieniach. Pamięć jest też dużo bardziej plastyczna i zmienia się pod wpływem życiowych doświadczeń. Wspomnienie z dzieciństwa rzadko jest zgodne z rzeczywistym doświadczeniem. Pamięć wynika z doświadczeń. Może być ona nieświadoma lub uświadomiona. Podziału tego nie należy jednak uważać za sztywny. W rzeczywistości wspomnienia świadome zawierają komponenty nieświadome. Dlatego właśnie pewien zapach lub smak może przywołać konkretne wspomnienie. Tak jak w słynnym przykładzie, gdy smak ciasteczka w kształcie muszelki pobudził u Marcela Prousta wspomnienia z dzieciństwa, co stało się inspiracją do napisania W poszukiwaniu straconego czasu. Zestaw konkretnych doświadczonych bodźców może też przywoływać pewne nieokreślone wrażenie. Tak jak w przypadku widoku siedzącego psa, który we mnie wywoływał pewne silne, lecz nieokreślone wrażenie, coś w rodzaju déjà vu, nie pozwalając wydobyć z zakamarków pamięci konkretnego obrazu. Do momentu, gdy odwiedziłem dom mojej babci i zobaczyłem na ścianie reprodukcję Babiego Lata Chełmońskiego. Opisując pamięć, często mówimy też o pamięci epizodycznej i semantycznej. Epizodyczna dotyczy konkretnych zdarzeń i informacji. Może być to pamięć tego, co ktoś powiedział i w jakich to było okolicznościach. Pamięć semantyczna dotyczy pewnych schematów i logicznych powiązań między systemami. Dzięki niej łatwiej rozumiemy pozornie niezwiązane ze sobą fakty, jak wybuch wulkanu na Wyspach Indonezyjskich i epidemię w średniowiecz- w średniowiecznej Europie. Można powiedzieć, że pamięć epizodyczna służy do zapamiętywania, pamięć semantyczna do rozumienia. Oczywiście nie da się funkcjonować bez korzystania z obu tych pamięci. Innym podziałem pamięci jest to na pamięć krótkotrwałą i długotrwałą. Krótkotrwała dotyczy analizowania bodźców, które dostarczają nam zmysły. O pamięci krótkotrwałej mówimy również wtedy, gdy z głębi naszej pamięci długotrwałej wydobywamy pewne wspomnienie i świadomie obracamy je w myślach. Dla pamięci krótkotrwałej kluczowe jest działanie kory przedczołowej. Ma ona silne powiązanie ze świadomością. Jakie? Dokładnie tego jeszcze nie wiemy. Pamięć długotrwała zapisana jest w całym mózgu, ale kluczowy dla jej działania jest hipokamp.
Osobnym typem pamięci jest pamięć proceduralna. Jest ona najmniej znana, dlatego że jest automatyczna i nieświadoma. Jak jej nazwa wskazuje, dotyczy procedur. Procedur, które należy wdrożyć, aby kazać ciału zachować się w odpowiedni sposób. Zachowanie równowagi, jazda na rowerze, szybkie pisanie na klawiaturze, wypowiadanie i rozumienie zdań. Tym wszystkim zarządza pamięć proceduralna. Początkowo procedury te muszą być wyuczone, bardzo często świadomie, tak jak jazda na rowerze. Gdy już staną się nawykiem, stają się podświadome. Jakie to ma znaczenie dla procesu uczenia się? Po pierwsze, warto rozpoznać preferowane przez nasze mózgi typy pamięci. Jednym z łatwością przychodzi zapamiętywanie niezwiązanych ze sobą informacji, inni potrzebują zebrać je w logiczny system. Tym pierwszym można zlecić kupienie dziesięciu różnych produktów w sklepie. Zapamiętają je bez zapisywania. Ci drudzy, aby dokonać tej sztuki, muszą wiedzieć, co z tego, to, co z tego, co kupią, powstanie. Czy to będzie pizza, czy jakieś inne danie. Lub wyobrazić sobie mapę sklepu ze wszystkimi przystankami. Czyli muszą zadanie, muszą to zadanie wyobrazić sobie jako część pewnego systemu. Po drugie, musimy mieć świadomość, że wiele tego, co robimy, jest automatyzmem. Od tego, jaki automatyzm tworzymy na początku nauki, zależy to, jak biegli możemy się stać potencjalnie. To dlatego nauczyciele gry na instrumencie muzycznym tak bardzo zwracają uwagę na odpowiednie ułożenie dłoni i naciskają, aby ćwiczyć nudne gamy i inne techniczne ćwiczenia już na samym początku. Po trzecie, to może najbardziej zaskakujące, warto zdać sobie sprawę, że naszej pamięci nie można ufać. Nie jest ona zapisem filmowym naszych doświadczeń. Zawiera bardzo dużo luk, błędów, filtrów, błędów poznawczych. Nie warto też się uczyć po to, aby pamiętać fakty, ale warto pamięć wykorzystywać jako zbiór informacji startowych w procesach poznawczych, takich jak rozumienie, tworzenie czy analizowanie. Wszystkich, którzy chcieliby dowiedzieć się więcej o pamięci, uczeniu się i innych procesach, procesach związanych z funkcjonowaniem tego jedynego organu, który tak odróżnia nas od pozostałych zwierząt, zapraszam do polubienia mojego kanału oraz odwiedzenia mojej strony szkola od nowa kropka edu kropka p l.